Partnerem odcinka jest serwis G2A.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Dziś opowiemy Wam o gościu, którego Rosjanie nienawidzili tak strasznie, że ścigali go nawet po tym, jak już umarł. W sumie nie ma im się co dziwić, bo napsuł im krwi jak mało który Polak. Również Anglikom krwi napsuł, mieli go absolutnie dość po tym, jak nasz dzisiejszy bohater zaangażował się w wojnę po drugiej stronie oceanu. Bohater dwóch narodów, któremu swojego czasu wstydzono się pomagać na zachodzie. Gość, którego ścigano pieszo, konno i okrętem wojennym. Człowiek, o którego sukcesach wojennych wiemy mnóstwo, ale o jego łóżkowych podbojach bardzo niewiele. Czy to dlatego, że mógł być częściowo kobietą? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury, a w nim Kazimierz Pułaski. Nasz dzisiejszy bohater urodził się 4 albo 6 marca 1745 roku w Warszawie. Miał od groma rodzeństwa, które dzielnie rodziła matka z bogatego rodu, a które z radością płodził ojciec. Strasznie ważna postać z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że był szalenie cenionym adwokatem wśród topowych politycznych elit w naszym kraju w tamtym okresie, a po drugie dlatego, że jego patriotyczna postawa bardzo mocno pokierowała losy naszego dzisiejszego bohatera na konkretne ścieżki. Zacznijmy jednak od tej pierwszej kwestii, jako że rodzice Kazika byli mocno oblatani w wyższych sferach, to nasz dzisiejszy bohater na chrzcie miał aż 3 pary rodziców chrzestnych, a wśród nich był ojciec i siostra przyszłego polskiego króla, konkretnie Stanisława Augusta Poniatowskiego. Generalnie rzecz ujmując, Kazik nie biedował w dzieciństwie. Nie powinno więc przesadnie dziwić, że trafił do jednej z elitarnych szkół, gdzie szybko okazało się, że jednak nie będzie z niego wielkiego naukowca. Nie to, żeby miał jakieś mentalne ograniczenia, po prostu miał to w dupie. I zamiast matmy języków obcych i innych bzdetów wolał skupiać swoją uwagę na teatrze. Teatrze działań wojennych, czyli po prostu na wojsku. Szermierka, jazda konno, walka wręcz, w której lubił się sprawdzać częściej niż musiał, bo mówiono o nim, że szybciej mówi niż myśli. A jak wyglądał?
Może i był względnie niski, około 160 cm, ale był tęgo przypakowany, a poza tym natura dosyć szybko jego lico okrasiła pięknym, sumiastym wąsiskiem. Ile dziewcząt wyrwał na taką stylówę? No, jeśli chodzi o łóżkowe podboje Pułaskiego albo w ogóle jakieś miłosne ekscesy, no to wiemy tylko tyle, że jako nastolatek podkochiwał się w koleżance o 4 lata starszej, ale to był jeden z tych przypadków wśród elit, że taka różnica wieku w tę stronę, to znaczy, że dziewczyna jest starsza, no, eliminował w zasadzie nawet rozpatrywanie takiego związku. I to tyle? Ano tyle, ale być może jest pewne sensacyjne wytłumaczenie tej dziury w biografii, jednak o tym pod koniec. Wróćmy jednak do wojowniczej natury Kazika, który spierniczył w pewnym momencie z domu do Kurlandii. Czemu akurat tam? Bo jak być może pamiętacie z odcinka Rozgrywanie Polski, właśnie na tych terenach dzisiejszej Łotwy trwała nie lada imba. Te ziemie miały trafić zgodnie z umową w polskie granice, a tymczasem zostały capnięte pod rosyjski protektorat. Kazik i jego kilkudziesięciu zbrojnych kumpli ruszyli, żeby bronić polskiego zwierzchnika tamtych ziem, ale poza obroną słusznej sprawy liczyli też na to,
Że będzie się po prostu okazja
sprawdzić w boju. Zresztą nic z tego nie wyszło. Na miejscu okazało się, że żadnej rozróby nie będzie, bo po prostu Rosjanie pewnie przejęli władzę i mało kto rwał się do buntu. To jednak było o tyle ważne dla Kazika, że zobaczył i zaczął rozumieć, jak niebezpieczny, silny i bezczelny jest rosyjski imperializm. Po prostu wzięli sobie co chcieli. Obiecał sobie, że nie dopuści do tego, żeby w jego kraju coś takiego się wydarzyło. No niestety takie wydarzenia miały mieć miejsce, ale wcześniej zazulińce. Co? Jak to co? Nie wiecie, co to są zazulińce? To jest taka potrawa z grzybów i wędzonej kiełbasy. Nieprawda. To tereny należące do rodziny Kazika leżały nad Dniestrem i właśnie tę ziemię przekazał naszemu bohaterowi jego stary, żeby chłopak miał jakikolwiek tytuł. Chodzi konkretnie o starostwo zazulinieckie. Więc Kazik pojechał tam być dziedzicem. Całkiem mu się spodobało, ale nie nasiedział się w tamtych stronach długo, bo w międzyczasie król August III odwalił kitę. Co z tego? Kazik pojechał na wybory z ekipą swojego ojca, ale niewiele miał do gadania, więc chodził po Warszawie i obserwował, no i nie podobało mu się to, co widział. Wszędzie rosyjscy żołnierze, a pomiędzy podzielonymi politykami przepychanki. Coraz wyraźniej widział, jaki potężny problem ma nasz kraj, a po wyborze Stanisława Augusta Poniatowskiego na króla wątpliwości miał jeszcze mniej. W zasadzie nie miał żadnych wątpliwości co do tego, że Polska jest w bardzo nieprzyjemnym miejscu. Nadal jednak był tylko obserwatorem, więc po pewnym czasie wrócił na swoje włości i było mu tam super. Zwiedzał stepy, szlifował swoje umiejętności, jeśli chodzi o walkę, nie tylko dzięki okolicznej szlachcie, ale również bardzo fajne patenty Podłapywał od spolszczonych Tatarów czy od Kozaków i generalnie pewnie zostałby tam może nie na zawsze, bo jednak ciągnęło go do wojaczki, ale przynajmniej na długo. Jednak w międzyczasie jego stary został gwiazdą. Konkretnie to jednym z liderów antykrólewskiej opozycji, bo już nikt nie miał żadnych wątpliwości co do tego, w czyjej kieszeni Stachu Poniatowski siedział. Kiedy ta opozycja zamieniła się w zbrojny bunt, znany jako Konfederacja Barska, to oczywiście Kazimierz postanowił wesprzeć działania ojca i innych patriotów. Podkreślmy jednak, że postanowił, a nie został do tego przymuszony. Nie godził się na pchanie przez Rosję łap w polskie sprawy, no i wreszcie mógł się sprawdzić militarnie. Kazimierz szybko dotarł na miejsce i został mianowany pułkownikiem. Ekipa jego podopiecznych to nie był wojskowy top, głównie niedoświadczone chłopaki, ale nie miało to dla Pułaskiego aż takiego znaczenia. Ważne, że byli zdeterminowani. Poprosił o zgodę na zaatakowanie Rosjan pod miejscowością Winnica. Otrzymał zgodę i mimo że nie było to łatwe zadanie, to szansę wykorzystał, a później przyszły kolejne sukcesy. No i Pułaski odstawiał takie wojskowe manewry, jakby był doświadczony już w kilku kampaniach, co najmniej. Nie myślcie jednak, że Kazik był jakimś cudownym dzieckiem polskiego oręża. Raz ledwo się wykaraskał z zasadzki, a niedługo później do ostatniej chwili bronił obleganego Berdyczowa, aczkolwiek skończyło się to dla niego wizytą w rosyjskim obozie jenieckim i nasz bohater już powoli godził się z perspektywą kilku najbliższych dekad na Syberii, a tu przyszło zwolnienie z niewoli, które miał załatwić sam król Stanisław August Poniatowski, ale najpewniej była to intryga utkana przez samych przeciwników. Rosjanie liczyli na to, że chłopak tak miło potraktowany do Rosji się przekona i jeszcze przekona swojego ojca, żeby darował sobie cały ten bunt. Udało się? Absolutnie nie. Kazik musiał podpisać takie zobowiązanie, że już będzie grzeczny, ale ani myślał go respektować. Wrócił do walki, a doświadczenie zdobyte przy oblężeniu miał niebawem spektakularnie wykorzystać. Ojciec byłby dumny, ale niestety Pułaski senior nie dożył obrony Częstochowy. Niektórzy twierdzili, że został otruty. Wracając jednak do Częstochowy, to czemu w ogóle Rosjanie chcieli ją zdobyć? Bo po upadku bazy w Barze, chodzi o miejscowość Bar, żeby było jasne, to właśnie Częstochowa była najważniejszym punktem oporu buntowników. Ale to nie wszystko, bo jak powszechnie wiadomo, jak rosyjskie wojsko ma okazję coś ukraść, to zawsze chętnie skorzysta, a tutaj klasztorny skarbiec kusił mocno. Jednak poza kosztownościami na miejscu było też ze 140 armat i sporo amunicji do nich, z czego Kazimierz Pułaski, dowódca obrony tego miejsca, planował zrobić zabójczy użytek. Bitwa o Częstochowę rozpoczęła się w Sylwestra 1770.
Rosjanie zaczęli pruć w klasztor jak wściekli, ale Pułaski nic sobie z tego nie robił. Na żądania rosyjskiego dowódcy odpowiedział, że nie, on nie planuje się poddawać, natomiast jeżeli oni chcą złożyć broń, to oczywiście mają taką możliwość, a potem mogą sobie wypierniczać do samego Petersburga. A żeby wroga do takiego postępowania przekonać, to nasza ekipa jeszcze tego samego dnia zupełnie niespodziewanie wypadła na wrogie pozycje. Polacy bili szablami, strzelali, a nawet walili młotami, które zabrali ze sobą, żeby unieszkodliwić wrogie działa. I ten wypad był takim sukcesem, że przeciwnicy zaczęli mówić o cudownym monastyrze, którego nie są w stanie zdobyć. Ale nie, to nie był żaden cud, podobnie jak cudem nie była bitwa warszawska, to była solidnie wykonana wojskowa robota. Podobnie jak obrona przed głównym szturmem. Najpierw Pułaski nie dał się sprowokować i kazał nie strzelać do Bogu ducha winnych chłopów, których Rosjanie przymusili do zasypywania fosy. Ale jak już się ściemniło i wróg zaatakował, no to nasza obrona zagrała taki koncert, że klękajcie narody, a zwłaszcza oczywiście narodzie rosyjski. Nasi nie tylko strzelali, ale też odpychali te drabiny, po których włazili przeciwnicy. To wszystko było widać, dlatego że wcześniej opuszczono specjalne wieńce, które oświetliły teren. Leciały też granaty, kłody. Po godzinie zagrożenie minęło, ale nasi absolutnie nie osiedli na laurach, tylko przeszli do kontry. Przez 3 godziny bezlitośnie pruli w pozycję wroga, ile fabryka dała, a rankiem nasi jeszcze wyskoczyli za mury, chociaż wtedy akurat, żeby pozbierać pozostawioną tam broń, jednak już po kilku dniach w charakterze pościgu, bo Rosjanie co prawda się wycofali, ale zabrali ze sobą kilkunastu polskich kleryków i żeby poprawić sobie humor, pędzili ich nago po śniegu. Jak się o tym Kazimierz dowiedział? Kazimierz, który miał w zwyczaju puszczać jeńców, to wysłał grupę pościgową, która nie dość, że odbiła chłopaków, to jeszcze tak strasznie pogoniła Rosjan, że ci, żeby szybciej spierniczać, musieli spalić 300 wozów z zaopatrzeniem.
Pani, straciliśmy mnóstwo sprzętu, w tym onuce. Spoko, ważne, że mamy onuce na polskich sejmach.
Po tym sukcesie Kazimierz Pułaski stał się ukochanym idolem patriotycznej opozycji i jednocześnie rosyjskim wrogiem numer 1. Niestety carska propaganda, już wtedy znakomita, wykonała wtedy majstersztyk. Bo doszło do porwania króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. To była szybka akcja, nic mu się nie stało, cały wrócił, niemniej jednak to była zbyt dobra sytuacja, żeby jej nie wykorzystać. I Rosjanie rozpoczęli nagonkę dyplomatyczno-medialną. Po pierwsze, żeby pokazać innym państwom, że trzeba w tej Polsce zrobić porządek, skoro podnosi się tutaj rękę na takie świętości jak władcy, jak królowie. Ale to nie wszystko, ponieważ całą odpowiedzialność za to porwanie zwalono właśnie na Pułaskiego. Jaki był efekt?
Do wojny włączyły się Prusy, czego już buntownicy nie wytrzymali. Z kolei od Kazika zaczęli się odwracać najwierniejsi przyjaciele, bo uwierzyli w propagandę. Zaczęto go nazywać królobójcą, a niedawny idol musiał się przeobrazić w uciekiniera. No i Kazik miał rację. Czmychnął do Francji. Miał rację dlatego, że Rosjanie już mieli na niego gotowy wyrok. W razie schwytania miał zostać poćwiartowany, ręce miały zostać nabite na pal przy publicznej drodze, natomiast reszta miała zostać spalona, a popioły miał roznieść wiatr. Kazik był w okropnej sytuacji, długo nikt nie chciał dać mu azylu, żeby nie wyjść na stronnika królobójcy. W końcu trafił do Turcji. Czemu do Turcji? Ano dlatego, że Turcja właśnie wtedy biła się z Rosją, więc była kolejna okazja, żeby na czele polskiej ekipy, to warto zaznaczyć, utrzeć nosa wrogowi, ale nie na wiele się to zdało, ponieważ zwaśnione strony się w końcu dogadały i na mocy tych porozumień Turcja dała Polakom 4 tygodnie na spierniczanie, a jak nie, to zostaną wydani Rosji. Sam Pułaski w tej Turcji musiał szczególnie uważać nie tylko w boju, ale generalnie na co dzień, ponieważ ścigali go rosyjscy agenci. Przeciwnikowi bardzo zależało na tym, żeby dojechać Kazimierza, do tego stopnia, że kiedy Kazik wreszcie zawinął się z Turcji statkiem, to w pogoń za nim ruszył rosyjski okręt wojenny i kto wie, gdyby nie gęsta mgła, to może udałoby się Rosjanom dopaść Kazimierza, który znów był bez pracy i z fatalnym PR-em. Czemu? Bo poza tym, że miał łatkę królobójcy cały czas, to jeszcze nie miał pieniędzy do tego stopnia, że musiał pożyczać i pożyczał bardzo dużo, aż wreszcie po powrocie do Francji na jakiś czas trafił do więzienia za długi. No naprawdę beznadziejna sytuacja życiowa, z której wyjść na prostą mogliby <laughs> chyba pomóc tylko ci mityczni masoni. Zgadnijcie, co się stało. Niedługo po wyjściu z więzienia Kazimierz poznał takiego jednego Klaudiusza de Rulhiere, content kreatora, czy jak to się wtedy mówiło, literata oraz masona z potężnymi koneksjami, bo znał jednego takiego Benka. Benka Franklina, z którym skontaktował naszego dzisiejszego bohatera, a Benek jak się dowiedział, jakim koksem jest Pułaski, to stwierdził, że dobra, tam nie ma się co przejmować tą łatką królobójcy i polecił usługi Kazika samemu Jerzemu Waszyngtonowi. Pułaski ruszył rozpocząć przygodę z amerykańskim wojskiem w czerwcu 1777 roku. Podróż trwała 48 dni i pewnie nauczyłby się w tym czasie angielskiego jeszcze lepiej, gdyby nie fakt, że zakupione w tym celu książki padły ofiarą pokładowych myszy. Dzisiaj amerykańska armia to synonim technologicznej i organizacyjnej potęgi, czyli dokładne przeciwieństwo tego, co zastał Pułaski, jak dotarł na miejsce. 11 tysięcy kijowo wyszkolonych i jeszcze gorzej ubranych ochotników. Czy był tym zniesmaczony? Absolutnie nie. Jak już wiecie, potrafił wcześniej robić imponujące rzeczy na czele ekipy, może i niedoświadczonych, ale zaangażowanych chłopaków. I tutaj też widział potencjał, tylko trzeba ich było jakoś ogarnąć. A że był Słowianinem, to wiedział jak. Swoje pomysły zaprezentował Waszyngtonowi. Użycie angielskich jeńców do walk, ale przede wszystkim dwie polskie specjalności, czyli partyzantka i zorganizowanie kawalerii. Tak tymi ideami urzekł Waszyngtona, że ten pozwolił mu działać. Pierwszy test nastąpił 11 września, czyli zaledwie parę miesięcy po przybyciu naszego bohatera do Ameryki. Nad rzeką Brandywine Anglicy zaskoczyli Amerykanów przy przeprawie, ale niebawem miało się okazać, że to jednak Anglicy będą w największym szoku tego dnia. Widząc, co się dzieje, nasz bohater poprosił Waszyngtona o wydanie zgody na ruszenie z kontratakiem na czele kawalerii. Niewiele było do stracenia, więc wódz się zgodził i słodki Jezu, co to była za szarża! Ci Anglicy, którzy jeszcze mieli ręce, musieli wpychać do środka oczy, które wyszły im z przerażenia, a sam Pułaski wpadł między wroga i rąbał szablą na prawo i lewo, jakby ścinał pszenżyto. Ha! To był test! Nie było jeszcze wtedy pszenżyta. Niemniej jednak Anglicy byli w potężnym szoku. Nie zmienia to co prawda faktu, że Amerykanie tej bitwy nie wygrali. Niemniej jednak szarża była kluczowa, żeby osłonić odwrót, a według niektórych źródeł uratowała życie samego Waszyngtona. Pułaski został doceniony, został mianowany szefem całej amerykańskiej konnicy, która okej, może i nie była jakaś gigantyczna, ale coraz lepiej zorganizowana, coraz groźniejsza, co potwierdziły sukcesy pod Filadelfią, aczkolwiek niebawem okazało się też, że nasz Koks ma trochę inną filozofię walki niż amerykańscy dowódcy i politycy. O jakie podejście chodzi? Brutalnie to zabrzmi, ale typowo polskie. Lecimy na pełnej bez względu na koszty. Na przykład Pułaski strasznie się oburzył, jak dowiedział się, że jedna i druga strona planują zawiesić działania wojenne na czas zimowy. Cisnął swoich przełożonych, że tak być nie może, to tylko pozwoli się przeciwnikowi dozbroić. No ale Amerykanie stwierdzili, że spoko, zapewne tak, ale my też się musimy dozbroić, też musimy się przegrupować, też musimy odsapnąć. Takie podejście Kazimierzowi nie mieściło się w głowie. Mimo że bronił się wynikami, na przykład nad rzeką Delaware jego szarża przesądziła o zwycięstwie. Niemniej jednak Amerykanie coraz częściej stwierdzali, że takie akcje może i są spektakularne, ale nie warte ryzyka. Oni chcą wygrać wojnę, a nie parę bitew.
Pułaski uznał, że on w takim razie inaczej nie umie dowodzić konnicą i podaje się do dymisji, aczkolwiek został w armii. Generał Pułaski dostał zgodę i finansowanie na stworzenie nowej formacji. Jego ekipa piechoty plus jazdy to miały być takie siły szybkiego reagowania, rozpoznanie, szybki atak na straż przednią, zasadzki, brawurowa jazda samochodem Cinquecento. Generalnie rzecz ujmując, Pułaski stworzył świetnie zapowiadającą się ekipę, która szybko odniosła tęgi sukces. Legion Pułaskiego przesądził o zlaniu Anglików pod New Jersey. Generał Wayne nie mógł się nachwalić naszego bohatera, ale radość nie trwała długo, ponieważ Legion Pułaskiego miał chronić bazę morską Egg Harbor. Niestety prawdopodobnie jeden z jego żołnierzy zdradził Anglikom informację o rozmieszczeniu sił, a ci w pewną październikową noc przeprowadzili desant. Straty w Legionie nie były jakieś kolosalne, no ale porażka była na tyle dotkliwa, że kongres postanowił przesunąć Legion Pułaskiego do walk z Indianami, na co nasz bohater absolutnie nie chciał się zgodzić. Stwierdził, że w dupie to ma, składa rezygnację i niebawem zawija się do Europy. Tym bardziej, że amerykańscy przełożeni zarzucali Kazimierzowi jeszcze nieścisłości, jeśli chodzi o kwestie finansowe w samym Legionie i to prawda, nie zgadzały się czasem rzeczy w księgach, ale nie dlatego, że Pułaski coś sobie przytulał, tylko dlatego, że dokładał z własnej kieszeni, niemniej jednak i tak dostał na kark kontrolerów. A zatem nic dziwnego, że chciał się zawijać, aczkolwiek to nie było takie proste, bo trwała wojna. Wojna, która dotarła również do miasta Charleston, w którym na szczęście dla lokalsów znalazł się nasz Pułaski, który jak się dowiedział, że mieszkańcy planują się poddać, <laughs> to nie wytrzymał. Na własną odpowiedzialność poprosił o przekazanie mu dowództwa nad obroną. Otrzymał je i jaką taktykę obrony przyjął? Oczywiście, że atak. Jaki był skutek? Oczywiście, że Anglicy w strzępach. Jeden z ichniejszych brygadierów wspominał później, że to była najlepsza szarża kawaleryjska, jaką w życiu widział, a cały ten Pułaski to bez wątpienia wielki partyzant. Po tym tęgim sukcesie niestety Kazimierz Pułaski nie zawinął się od razu na statek do Europy. Może dlatego, że trochę chorował. Niemniej jednak fakt, że zdecydował się zostać na miejscu, sprawił, że nie zrezygnował też z udziału w toczącej się wojnie, co przypłacił życiem. Swoją drogą to, w jaki sposób poległ Kazimierz Pułaski, zakrawa na tęgą ironię, ponieważ nasz bohater, człowiek, którego Amerykanie wielokrotnie powstrzymywali przed kozaczeniem, poległ w wyniku starcia absolutnie przeszacowanego przez swoich przełożonych.
Chodzi o oblężenie Savannah, do którego dołączył Kazimierz razem z ekipą z obronionego niedawno Charleston. To była bardzo duża operacja, w którą miały być zaangażowane m.in. francuskie okręty i to się ogólnie dało wygrać tylko po dokładnym przygotowaniu. Tymczasem Amerykanie cisnęli na szybki atak. Pułaski, który miał dowodzić głównym szturmem, czuł, że to może się nie udać i niestety intuicja go nie zawiodła. Przeciwnik bardzo szybko przeszedł do kontrataku i Pułaski już wiedział, że nie ma szans na zwycięstwo, ale miało być gorzej. Bo podczas przesiadania się na nowego konia nasz dzisiejszy bohater wyrwał w górną część uda kartaczem. W odcinku o Napoleonie już tłumaczyliśmy, co to takiego. Niedługo później już go znoszono z pola bitwy i co prawda lekarzowi udało się wyciągnąć z pachwiny Pułaskiego odłamek wielkości orzecha, ale niebawem pojawiła się gorączka, więc jasne było, że wdało się zakażenie. Kiedy Kazimierz odzyskał przytomność, miał ponoć rozumieć, że umiera. Kazał pozdrowić swoich żołnierzy. Miał też bardzo żałować, że nie wróci już do Polski. Zmarł 11 października 1779 roku i jeżeli kogoś to bardzo interesuje, to zgodnie z tym, co przewidywał, Amerykanie przerżnęli starcie pod Savannah. Jeszcze przez jakiś czas Anglicy szukali ciała Pułaskiego, bo nawet za martwego Rosjanie wyznaczyli wysoką nagrodę. Ale to nie koniec kontrowersji, bo przez kawał czasu uważano, że ciało zostało złożone w oceanie. Potem był symboliczny pogrzeb, żeby uhonorować bohatera. Ale w 1853 roku odkryto szczątki, które mogły należeć do Pułaskiego. Przy czym od mogły należeć do na bank należały jest długa droga, co szczególnie lubią podkreślać przeciwnicy teorii, według której nasz dzisiejszy bohater mógł nie być w 100% biologicznym mężczyzną. O co chodzi? Ano o to, że te szczątki były badane wielokrotnie i według najnowszych wyników sprzed 6 lat ów szkielet wykazuje typowo damskie cechy, inną miednicę, czaszkę, a to nie wszystko, bo osoba posiadająca swojego czasu ów szkielet miała też cierpieć na przerost nadnerczy, co skutkowałoby nadmiernym wydzielaniem się męskich hormonów w damskim ciele. A co za tym idzie, Kazimierz Pułaski mógł być hermafrodytą, czyli osobą posiadającą cechy zarówno męskie, jak i żeńskie. Jak to swojego czasu myślano też o matce Cartmana. Czy to możliwe? Pewnie, że możliwe, ale absolutnie niepewne, choć mogłoby tłumaczyć szczątkowe informacje, jakie mamy, jeżeli chodzi o życie łóżkowe Kazimierza Pułaskiego. Niemniej jednak nie róbmy z tego pewniaka, bo albo z badaniami coś mogło pójść nie tak, co raczej nie jest bardzo prawdopodobne, albo w ogóle te szczątki odkryte w 1853 roku mogą nie należeć do Kazimierza Pułaskiego, co jest już możliwe zdecydowanie bardziej.
Te sensacyjne doniesienia absolutnie jednak nie zmieniają faktu, że Kazimierz Pułaski przede wszystkim był bohaterem. Trochę narwanym, ale o dobrych intencjach, lubiącym zasadę albo grubo, albo wcale, więc jakże dla nas typowym. Robił co mógł, żeby zmienić historię Polski. Nie do końca wyszło, natomiast jest duża szansa, że realnie wpłynął na historię USA i gdybyśmy teraz byli złośliwi, to byśmy pewnemu politykowi zza oceanu wyciągnęli, że Ameryka nam nie podziękowała za Pułaskiego, ale nie byłaby to prawda, bo choćby nowojorska Pulaski Parade co roku gromadzi tłumy, choć pewnie ogromna część tych zgromadzonych ludzi nie do końca wie, kim on był. Zostanie wojennym bohaterem to nie jest coś, co większość ludzi planuje, no bo wojna to przecież rzecz straszna, aczkolwiek w naszych czasach dzięki grom wideo można poczuć choć odrobinę tej bitewnej adrenaliny. A jakie gry związane z mniej więcej omawianym dzisiaj okresem możemy Wam dziś polecić? Chociażby Napoleon Total War, czy Europa Universalis 4, czy Age of Empires 3, gdzie w jednym z dodatków możecie wziąć udział w amerykańskiej rewolucji. A te wszystkie gry znajdziecie oczywiście w znakomitych cenach na G2A, a że z naszym kodem będzie jeszcze taniej, no to już totalnie się opłaca. Wbijajcie więc tam śmiało, miłego grania i widzimy się niedługo. Partnerem odcinka był serwis G2A.